Cześć, z tej strony Kuba Kaźmierczyk, fotoblogia.pl. W dzisiejszym odcinku pomówimy o wyrównywaniu koloru skóry na zdjęciu na przykład takim jak to. Tutaj widzimy, że twarz ma ładny kolor skóry, wygląda to naprawdę całkiem, całkiem ładnie, natomiast tutaj noga moim zdaniem nie pasuje za bardzo do reszty. Noga jest tutaj ciemniejsza, no i ma też inny odcień, jeśli chodzi o kolorystykę. Są na to dwa sposoby, przynajmniej dwa sposoby ja Wam pokażę. Jeden jest zupełnie inny od drugiego i tak naprawdę trzeba będzie spróbować na własnych zdjęciach zobaczyć, który będzie lepszy do Waszych zdjęć, bo tak jak wspomniałem, nie jest tak, że jeden jest lepszy od drugiego, ja korzystam z jednego i z drugiego i obydwa sprawdzają się, ale tak jak wspomniałem, zależy to już od konkretnych zdjęć. Pierwszy sposób pokażę Wam przy użyciu krzywych. Tutaj trzeba uważać, bo będziemy używać również klawiszy na klawiaturze, czego nie będzie widać na ekranie. Natomiast musicie mnie tutaj uważnie słuchać. Dlatego dodajemy warstwę krzywe, jest to warstwa dopasowania. Następnie wybieramy tutaj pipetę środkową, klikamy na nią dwukrotnie kursorem myszki i następnie będziemy pobierać kolor z tej części ciała, który chcemy przenieść na tę część ciała, która wymaga właśnie korekcji. Ważne, żeby sprawdzić rozmiar próbki, ponieważ jeśli wybralibyśmy próbkę punktową, może okazać się tak, że tutaj Photoshop dobierze taką próbkę, która jakby nie będzie do końca odzwierciedlała wyglądu całej tej skóry. Ja tutaj jestem za średnimi próbkami albo 31 na 31, albo 51 na 51. Jeśli chodzi o tego typu zdjęcia właśnie, to właśnie najlepiej korzystać z tych troszeczkę większych próbek. Poza tym to zdjęcie ma bodajże 21 milionów pikseli, więc ta próbka tak czy inaczej nie będzie jakaś duża. Następnie Photoshop z tej średniej próbki wyciągnie właśnie ten średni kolor, dzięki temu będzie to działało tak jak należy. I następnie przyciskamy, ale z klawiszem Ctrl bądź Command na naszej klawiaturze na obszar skóry, z którego chcemy pobrać ten kolor. Ważne, żeby on nie znajdował się na przykład na połączeniu włosów ze skórą, raczej żeby to była czysta skóra gdzieś tutaj najlepiej nad brwiami. I co ważne, robimy to, tak jak wspomniałem, z klawiszem Ctrl bądź Command, aby ten kolor został pobrany tutaj do tego próbnika. Następnie zatwierdzamy tę zmianę I Photoshop pyta nas, czy zapisać nowe kolory docelowe jako domyślne. Nie musimy tego robić, więc klikamy nie. I ostatnia rzecz, którą musimy zrobić, to klikamy na skórę, która wymaga zmiany koloru. Klikamy i jak widać całe zdjęcie mocno się ociepliło. Widzimy, jak zmieniły się krzywe, tutaj szczególnie czerwień została podbita ku górze. No oczywiście nie chciałbym, żeby to zdjęcie tak wyglądało, bo ono jest w tym momencie bardzo mocno ocieplone. Ewentualnie jeśli okaże się, że ono jest tak czy inaczej zbyt mocno ocieplone, możemy wybrać inny element tej skóry i wtedy możemy patrzeć, jak zmienia się ta kolorystyka na zdjęciu. No tutaj w związku z tym, że na nogach mamy dość dużo naczyń krwionośnych, które są widoczne, dlatego zazwyczaj trzeba spróbować kilka razy kliknąć na tę nogę czy na inne elementy ciała. Następnie przechodzimy do maski tej warstwy krzywych i następnie odwracamy ją skrótem klawiszowym Command bądź Ctrl I. Dzięki temu ukryliśmy tę naszą warstwę krzywych i następnie nie pozostaje nam nic innego jak wybrać pędzel. Najlepiej, żeby to był dość miękki pędzel i następnie najlepiej tabletem graficznym wymaskować te nogi. One w tym momencie nie będą wyglądały zbyt naturalnie, ponieważ one są zbyt ciepłe w stosunku do reszty zdjęcia, ale no tutaj możemy oczywiście zmniejszyć krycie tej warstwy, co właśnie zaraz zrobię. Nie będę maskował tego jakoś bardzo dokładnie, jak widać tutaj jakby sama kolorystyka tych nóg już jest bardziej zbliżona do kolorystyki twarzy, natomiast no w związku z tym, że nogi były ciemniejsze, bo to zdjęcie było dobłyśnięte dość niewielkim parasolem, więc to światło nie było zbyt równomierne, one w tym momencie wydają się zbyt ciepłe. Dlatego ja sobie zmniejszę krycie tej warstwy. Tak wyglądało to wcześniej, tak wygląda to po delikatnym zwiększeniu krycia tej warstwy, ale nie stoi również nic na przeszkodzie, żeby sobie rozjaśnić troszeczkę te nogi, przeciągając krzywą RGB ku górze. Ja tutaj też nie będę chciał wyrównywać jasności do twarzy, ponieważ tutaj twarz była mocno jasna, ja tutaj skupiłem się głównie na twarzy, nie chciałbym, żeby nogi były jasne jak twarz, natomiast dzięki temu zabiegowi, spójrzcie, tak na początku to wyglądało, te nogi tutaj wpadały mi nawet gdzieś w zieleń, w związku z tym, że tutaj było bardzo dużo zieleni podczas tego pleneru. Ja w bardzo szybki sposób mogłem je ocieplić dzięki właśnie krzywym, czyli pamiętamy, wchodzimy w krzywę, następnie dwukrotnie klikamy na środkową pipetę, a potem robimy te kroki, które pokazywałem Wam wcześniej. Drugim sposobem na właśnie skorygowanie tego jest stworzenie dwóch nowych warstw. Ja pokażę Wam to właśnie na przykładzie tego zdjęcia, więc tworzę dwie nowe warstwy, następnie wybieram pipetę i pipetą pobieram jeden kolor dla tej jakby zdrowej, ładnej skóry. Natomiast drugi z klawiszem Alt pobieram dla tego koloru skóry, który chcę wykorygować. Tutaj widzimy, że w tym próbniku znajdują się właśnie te dwa kolory. Następnie przechodzę do moich dwóch warstw i następnie wylewam na nie wiadro z farbą. Pierwsze może być to ten kolor docelowy, natomiast drugie, ja te kolory odwracam klawiszem X i wylewam wiadro z farbą tego mojego drugiego koloru. Oczywiście też robimy to na próbkach średnich 31 na 31, 51 na 51 i następnie przechodzę do naszej górnej warstwy i mieszam ją w trybie mieszania różnica. Dzięki temu powstał nam taki kolor. Następnie te dwie warstwy scalę ze sobą. Kolejnym elementem będzie wymieszanie ich w trybie rozjaśnianie. Dzięki temu kolor został tutaj zmieniony. W związku z tym, że odejmowałem od siebie te kolory, no tutaj głównie patrzymy na te kolory, które powstały na nogach. Następnie tworzę maskę ukrywającą wszystko i następnie będę wymaskowywał właśnie te nogi. Nie jest to jakby idealny sposób. Ja właśnie wymaskuję je białym pędzlem na tej masce, ale oczywiście to nie załatwi nam całkowicie problemu, ponieważ w tym momencie te nogi się bardzo mocno rozjaśniły. Ta kolorystyka również została wyrównana, ale ona bardzo mocno dąży do tego, żeby te nogi były zarówno w kolorystyce, jak i jasności twarzy, która była tutaj zdecydowanie jaśniejsza. Ale nie stoi nic na przeszkodzie, żeby podłączyć do tej naszej warstwy korekcyjnej na przykład warstwę krzywych. Wciskam klawisz Alt i klikam między te warstwy, następnie ta warstwa krzywa została przypisana tylko i wyłącznie do pracy nad tą warstwą, która jest poniżej. Nie stoi nic na przeszkodzie, żeby po prostu przyciemnić delikatnie te nogi, bo tak jak wspomniałem wcześniej, nie zależy mi na zmianie jasności tych nóg. Ja się jakby w 100% godzę na to, żeby one były ciemniejsze. Tak wynikało tutaj z tego oświetlenia, ale nie chciałbym się za bardzo pogodzić z tą kolorystyką, która mi tutaj zdecydowanie nie odpowiada. Więc tak wyglądało to wcześniej, tak wygląda to po tej korekcji, a tak wygląda po tej drugiej. Tak jak wspomniałem, nie ma jednego dobrego sposobu na korekcję skóry, tak aby dopasować ją do reszty kolorystyki na naszym zdjęciu. Natomiast pokazałem Wam te dwa sposoby. Tak jak wspomniałem, z dwóch korzystam. Mogę korzystać z jednego i z drugiego w zależności od konkretnych zdjęć. Ten drugi sposób, który Wam pokazałem, on będzie fajnie sprawdzał się w momencie, kiedy mamy dość duże różnice, jeśli chodzi o jasność tego zdjęcia i chcemy wyrównać właśnie zarówno kolorystykę, jak i jasność Na przykład na nogach i na twarzy, gdzie ta jasność jest zdecydowanie różna. Ten pierwszy sposób, czyli sposób z krzywymi, on fajnie sprawdza się w momencie, kiedy nie zależy nam na korygowaniu jasności, a zależy nam na korygowaniu tylko i wyłącznie kolorystyki. Zresztą jeśli chodzi o korygowanie jasności, tutaj też nie ma problemu, ponieważ wtedy pracujemy sobie na tej samej warstwie krzywych i korygujemy jasność naszą krzywą składową RGB. Więc to byłoby na tyle. Mam nadzieję, że pomoże Wam to w codziennej pracy, zarówno przy zdjęciach studyjnych, jak i zdjęciach w plenerze. Warto o tym pamiętać, ponieważ często twarz jest wystawiona zupełnie na inne warunki, jeśli chodzi o słońce, ona często będzie bardziej opalona, poza tym na twarz zazwyczaj nakładamy podkład, a właściwie w 99% przypadków do sesji zawsze jest ten podkład na twarzy. Na nogi już niekoniecznie, poza tym często te różne elementy ciała będą po prostu różniły się kolorystyką od innych i warto wiedzieć, jak to skorygować. Więc ja dziękuję Wam bardzo tym razem za ten poradnik i widzimy się za tydzień. Trzymajcie się, cześć!